Dzień dobry w kolejnym vlogtoberze. Dzisiaj zaczynamy ze śniadaniem. Tutaj mam płatki, żurawinę, to czarne i pod spodem są migdały. Takie zestawienie dzisiaj. I do tego Alpro. W ogóle jak znacie jakieś roślinne jogurty jeszcze, to dajcie mi znać, bo szukam jakiegoś zamiennika. A plantona, planton mi się już <laughs> znudził po prawie dwóch latach jedzenia, więc polećcie coś. Nagrywałam was, wam wcześniej, jak się szykowałam. Znowu mam na sobie tą e, sukienkę, ala coś w tym stylu, e, z tymi rękawami, także wiecie, już mija, wiecie, mijają dni, ja to piorę, wiecie, <laughs> w co innego się ubieram, ale tak po prostu wypada, że jak nagrywam, to, to mam to do, na sobie, do tego mam spódnicę, no także uważam, że ładnie to wygląda.
E, bo w taki dzień jak dzisiaj, gdzie jest słonecznie, a jest chłodno, no to takie podwójne, wiecie, pod tyłek e, zabezpieczenie jest jak najbardziej za, a nie widać tego po prostu i bardzo lubię tą spódnicę z Selfie Room i naprawdę polecam ten sklep, bo, bo są tam fajne rzeczy. W ogóle kręciłam dzisiaj włosy i zobaczcie, co zostało z tego. <laughs> Mam po prostu nie, nie za bardzo ta moja prostownica jest, nie za bardzo do tego. Eee, słuchajcie, co wam chciałam powiedzieć. Byłam ostatnio na otwarciu Media Expert, bo była taka promocja właśnie, że kup y, z Tefala albo z Rowenty coś za sto złotych, minimum sto złotych i otrzymasz patelnię wtedy gratis z Tefala. Tak, żebyście sobie, no mam tutaj w sumie deficyt jakichś takich właśnie rzeczy do gotowania. No to mówię, taka patelnia mi się przyda, a już dawno chciałam sobie kupić lokówkę, więc wiecie, połączyłam jedno z drugim i mówię, dobra, kupię lokówkę, to wtedy będę miała patelnię. No i słuchajcie, <laughs> poszłam do tego Media Expert. W ogóle ludzi było tyle, że normalnie naprawdę, jak na, jak na jakimś koncercie. Bardzo mały y, lokal jako taki, ten właśnie nowy Media Expert, także upchali tam, co się tylko dało, ale tak naprawdę jakbyście chcieli coś konkretnego znaleźć, upolować, no to mają mały asortyment, także... No ale dobra, weszłam do tego sklepu yy, i słuchajcie, yy, patrzyłam, bo chciałam sobie właśnie za stówkę, tak sto pięćdziesiąt max wziąć lokówkę, ale z Rowenty była tylko jedna, która kosztowała dwieście sześćdziesiąt złotych i mi się nie podobała, bo wiecie, nie była do moich włosów, no nieodpowiednia zupełnie. Także lipa. Eee, i, e, ale mówię, dobra, to wezmę sobie może czajnik, taki do gotowania wody, bo tutaj sobie w rondelku gotuję e, wodę na herbatę, to może wezmę czajnik elektryczny, to sobie wtedy, wiecie, będę korzystała z niego. Ale się okazało, że właśnie z Tefala był też tylko jeden, bo nie można było z innych firm wziąć i też <laughs> kosztował dużo i był bardzo taki plastikowy, także no zupełnie cena nieadekwatna do, do wyglądu i do całej funkcjonalności tego. Także przystało na niczym, ale mówię w ostateczności, dobra, to może już wezmę, wezmę może jakiś yy, inny sprzęt, jakiś garnek albo coś, ale wiecie co, popatrzyłam sobie na te patelnie. Już wiedziałam, czemu one były tak jakby za darmo dodawane do zakupu, bo każda z tych patelni była jakby na tym rancie, gdzie macie teflon, była bardzo taka jakby zdarty był ten te- teflon w niektórych miejscach, dlatego myślę, że oni chcieli się w jakiś taki szybki sposób pozbyć tych patelni. Dlatego też ee, no, no taka była też promocja, dlatego się nie zdecydowałam i wyszłam z niczym. I jeszcze rozbawiła mnie sytuacja właśnie, bo przede mną wychodził taki pan z takim dosyć dużym, wysokim kartonem, tak go ciągnął po ziemi.
I ochroniarz do niego: wow, super, gratuluję panu, że udało się panu wygrać w konkursie. Ja mówię, kurczę, no fajnie, że był konkurs, bo coś tam przez y, jakiś koleś, y, jakiś konferencjer był i tam namawiał właśnie do udziału w konkursie i do, do, że można było dostać jakieś gadżety i tak dalej. <laughs> Zaraz o tym wam też opowiem, bo to też śmieszne. I słuchajcie, i, i ten ochroniarz pogratulował temu panu i yy, ten <laughs> mówi tak: <laughs> co udało się panu wygrać w tym konkursie, bo widzę, że yy, paczka jest ogromna. <laughs> Ten koleś mówi: <laughs> panie, tylko koszulkę wygrałem. Także powiem wam, że lałam tam z tego, <laughs> bo dostał zwykły t-shirt z napisem Media Expert po prostu w ramach <laughs> nagrody. Także śmieszne, a co do tych y, właśnie gadżetów, które tam były, to oni chcieli właśnie wasze dane osobowe jakieś, żeby tam się zapisać do jakiegoś newslettera, czy do, do no czegoś takiego, wie, wiecie o co chodzi, tak jak w mailu czasami jest. No i słuchajcie, po zapisaniu tak dostaliście, dostajecie gadżety i to była do wyboru albo smycz, taka wiecie, najtańsza, najprostsza, jaka tylko istnieje na świecie, albo taka, taki pasek, albo taki pasek, który, wiecie, macie odblaskowy, że sobie tak uderzacie to w rękę i to się wtedy robi taka bransoletka odblaskowa. <laughs> Także super gadżety, naprawdę, powiem wam, że postarali się. <laughs> Ale wiecie, no zależy to, jakie ma podejście do tego. No wiecie, no może komuś to się przyda, to też albo się może podobać, to jakby kwestia indywidualna, ale powiem wam, że jestem zawiedziona, bo myślałam, że wyjdę ze sprzętem, a jednak się nie udało. Eee, także tak. I powiem wam, że w ogóle kupiłam coś w Biedronce fajnego, to wam pokażę. Jesteśmy w kuchni, to wam pokazuję. Kupiłam sobie ostatnio, będąc w Biedronce, lawasz, który pokazywałam wam na Instagramie. I to są takie placki, e, znaczy tu jest napisane, że lawasz to naj... Czekajcie, bo muszę zobaczyć, czy nagrywa. Lawasz to najstarszy rodzaj chleba w stylu ormiańskim, zjedz go samego lub zawiń w niego ulubione składniki na zimno lub na ciepło. I powiem wam, że to jest mega, naprawdę serdecznie wam polecam. Eee, to jest coś a la tortilla, tylko tak jak widzicie, to jest kwadratowe. Tylko że to, to tak troszeczkę ma inny smak. Ja bym bardziej y, właśnie y, ten smak porównała do smaku chleba, takiego bardziej razowego, że czuć ten zakwas. Bo tutaj w składzie jest zakwas. E, czekajcie, gdzie tu skład jest? Mąka pszenna, woda, sól, fermentowana mąka pszenna, zakwas pszenny. Także no taki mocno pszeniczny ten chlebek jest. Ale no bardziej właśnie bym porównała do takiego typowego razowego posmaku, ale no jak dla mnie jest mega. Naprawdę serdecznie wam polecam. Ja jestem dzisiaj taka wystrojona, bo stwierdziłam, że Że po prostu przy sobocie się tak ogarnę, chociaż powiem wam szczerze, że no jestem, no źle się czuję dzisiaj, to nie jest jakiś mój super kwitnący dzień, ale stwierdziłam, że się ogarnę, trochę sobie może tym humor poprawię. Miałam iść, słuchajcie, do restauracji sobie coś zjeść, ale stwierdziłam, że, yy, że co? Że sobie zamówię do domu. No ponieważ no nic na siłę, tak? Stwierdziłam, że no warto jakby walczyć, dlatego też wyjdę na spacer, ale no tak nie chcę po prostu przeginać, żeby potem jeszcze gorzej się nie czuć. Także taki będzie dzisiejszy vlog. Mam nadzieję, że wam się podoba. Muszę w ogóle jeszcze jeden temat z wami poruszyć. Przesiadłam sobie znowu na moje ulubione miejsce. Powiem wam, że wkurzyłam się ostatnio. Jestem trochę zawiedziona, też taka rozżalona, tak wiecie, pół na pół z tym. Bo słuchajcie, na Instagramie to też jakby post na ten temat dawałam. Właśnie dodawałam dzisiaj, że są osoby, które jakby do mnie piszą, które pytają mnie o radę, które gdzieś tam, wiecie, no chcą ode mnie uzyskać takie wsparcie, właśnie te, czy nerwicowe, czy właśnie no w takich trudnych chwilach. I powiem wam, że ja zawsze jakby poświęcam chwilkę czasu na to, zawsze staram się was wysłuchać, gdzieś tam racjonalnie do tego wszystkiego podejść i według tam własnego zdania wam pomóc. I jakoś do tej pory to wszystko wychodziło, jakoś, jakoś, jakoś to się wszystko składało, że, że było ok. Do dzisiejszego dnia, w którym za jakby odmowę, z racji tego, że ja się naprawdę dzisiaj źle czuję, może ja tak wyglądam, wiecie, jakbym szła na imprezę, ale no naprawdę mam dzisiaj gorszy dzień, mam doła i też tak, no nie chcę was jakby tym zarażać tutaj na, na YouTubie, ale no po prostu mówię wam jak jest, że dzisiaj mam do dupy dzień i po prostu powiedziałam tej osobie, że no mam dzisiaj właśnie gorszy dzień, że, że nie chcę, że może w inny dzień porozmawiamy i tak dalej, bo nie mam do tego wszystkiego siły i dostałam po prostu bombę e, hejtu, wiecie, no, znaczy hejt to takie duże słowo, ale bardzo przykrych słów, które mnie naprawdę dotknęły i które były na maksa niesprawiedliwe i te, dlatego też ten post się tam pojawił, także jak nie widzieliście, to jest najnowsze zdjęcie właśnie z tym, z tym postem, tam z tymi moimi, wiecie, zdaniem wyrażonym. No i słuchajcie, e, naprawdę poświęcam dużo czasu osobom, które tak naprawdę, które nie są ani z mojej rodziny, ani z jakichś bliskich przyjaciół i tak dalej, że poświęcam po prostu moim obserwatorom czas na odpisywanie wam, na doradzanie i tak dalej. I to, co się dzisiaj wydarzyło, no było na maksa przykre. I po prostu to, co napisałam w poście, mam nadzieję, że przyjmiecie to i zrozumiecie mnie, że ja też jestem po prostu człowiekiem i mam gorsze dni i, I czasem potrzebuję po prostu odpocząć, potrzebuję, potrzebuję spokoju, trochę odetchnąć. Dobra, musiałam się napić, dlatego tak zmieniłam. W ogóle tak krzywo siedzę, bo tutaj, wiecie, jest rozgardiacz i o, może tak dam. Druga kwestia jest taka, która po prostu już też mnie denerwuje tutaj na YouTubie. Bo ja nienawidzę, i jak mnie ktoś poucza i mi mówi, co ja mam robić, to mnie po prostu tak, tak mnie to rozzłaszcza, tak denerwuje, tak, że nie macie pojęcia, bo mam po prostu osoby tutaj na kanale, które myślą, że jak coś napiszą, to ja wtedy od razu polecę i zrobię to tak, jak oni chcą. Kwestie jakby y, pracy, kwestie związku u mnie, kwestie tego, co ja robię w życiu, czy ja używam oczyszczacza, czy ja czyszczę podłogę tak, czy inny sposób, czy pójdę tam z tą osobą, czy sama, czy wiecie, czy po prostu cokolwiek, czy się pomaluję dzisiaj, czy, czy jutro, czy zjem to, czy tamto, to tak naprawdę wy nie macie na to wpływu, chyba że was o to poproszę, żebyście decydowali o czymś, no to wtedy tak, ale na co dzień ja robię to, co ja chcę i co ja uważam. I strasznie mnie wpienia, po prostu jak ktoś mi narzuca coś, co po prostu jest w moim życiu. Dlatego no, <laughs> no już po prostu musiałam to powiedzieć, że ja będę robić tak, jak ja chcę. Że jeżeli mam problem, tak jak wiecie, mam tutaj problem właśnie z tym powietrzem, że jest zanieczyszczone, że jest pełno kurzu, że jeden dzień minie i już po prostu tutaj jest pełno kurzu, zresztą nawet w tym momencie tak jest, mimo że sprzątałam. No to ja się z tym wam, z wami z tym się dzielę, bo liczę na to, że wiecie, że może są osoby, które też mają alergię i się podzielą swoimi doświadczeniami, a nie na zasadzie zrób to, zrób tamto, wyrzuć ten oczyszczacz, bo i tak nic nie daje, po prostu, bo się kurz unosi i tak dalej. No ludzie, no naprawdę, naprawdę wierzycie, że ja będę robić tak, jak wy chcecie. Naprawdę wierzycie w to, że po prostu macie wpływ jakiś na mnie? No nie. Także naprawdę dziękuję osobom, które po prostu tutaj są, które wracają na te filmy i które mnie rozumieją, co ja mam za przekaz dla was. A dziękuję osobom, które po prostu przychodzą tu tylko, żeby mówić niemiłe rzeczy, albo po prostu w pewnym sensie na mnie wpływać i mi tylko psuć humor. To dziękuję wam, możecie po prostu odsubować, cześć, trzymajcie się, pa. I powiem wam jeszcze jedną rzecz, że ja naprawdę się dla was staram, bo w ciągu dnia czasami no, mam naprawdę nawał wszystkiego, dużo mam obowiązków, jeszcze muszę się ogarniać dom i wszystkie inne rzeczy i samą siebie i w ogóle moje problemy, wszystkie i doły. I naprawdę staram się, że na, żeby na tym YouTubie mimo przerw, które czasami się zdarzają, y, typu tydzień czasu i tak dalej, żeby wam coś wrzucać. Podjęłam się tego Vlogtobera Mimo że nie jest codziennie, no bo nie ma siły, żeby był codziennie, po prostu jest to niewykonalne, ale staram się teraz, postaram się przez ten miesiąc, żeby były częściej filmy i wrzucam ten pierwszy Vlogtober dla was. I są marne wyświetlenia, ja nie wiem ludzie, czego wy oczekujecie po prostu ode mnie, że ja co pojadę teraz na Majorkę i będę dla was dziesięć vlogów na, na wakacjach kręciła, no ja nie wiem, co was zainteresuje. Najpierw dostawałam negatywne komentarze, dlatego że nagrywam w domu, bo jest nudno, to mówię, dobra, nie przychodzi mi to łatwo, bo wychodzenie każde z domu to dla mnie też jest, wiecie, no ja staram się wychodzić, ale no jest, jeśli mam gdzieś wyjść dalej, to jest przedsięwzięcie i to nie myślicie, nie myślcie, że to jest wszystko takie o proste, że ja pojadę sobie do Warszawy i jest taki super luz, że mi, że mi przychodzi to tak łatwo, no nie. Dlatego mówię, dobra, zaczynam te yy, vlogowanie w październiku, wyjdę, pokażę wam trochę parku, bo jest taki, wiecie, obszerny, coś innego się zadzieje, będzie jakaś innowacja i co? Ten film obejrzał się fatalnie, także ja nie wiem, czego wy chcecie, ludzie, tutaj na tym kanale, naprawdę. Maksa de- demotywujące, gdzie po prostu ja robię coś, poświęcam temu czas, daję serce, wymyślam, po prostu staję na głowie, żeby tylko was zaciekawić. A wiecie, jak to u mnie jest? Ja nie robię zakupów cały czas, nie zamawiam paczek, bo po prostu mnie nie stać na to. Nie stać mnie na wyjazdy, nie stać mnie na jakieś po prostu super y, wycieczki, super zakupy, kosmetyki, y, testowanie i tak dalej. No to przepraszam bardzo, no, no nie wiem, nie wiem, czym mam was jeszcze zaciekawić, naprawdę. A staram się, jak tylko umiem i nie widzę efektów i szczerze wam powiem, że po prostu po tym pierwszym vlogtoberze miałam ochotę, ochotę zamknąć kanał i po prostu dać sobie z tym spokój. Bo trzy lata po prostu się staram, zaraz w grudniu będzie trzy lata, jak mam założony kanał i efektów z tego nie ma żadnych. A wierzcie mi, że jak zrobiłam ponad czterysta filmów, no to kurczę, już bym chciała mieć jakiś rozwój, typu chociaż te pół tysiąca oglądaczy na jednym filmie. No naprawdę, wierzcie mi, że chciałabym. Tylko po prostu nie wiem, czy to jest możliwe. Bo inne osoby zakładają kanały, robią coś podobnego jak ja i im rosną subskrypcje i wyświetlenia, a mi nie. Po prostu nie wiem, czy ja jestem w jakimś pierdzielonym dole, z którego nie da się odgrzebać i który po prostu już tkwię tam, bo zauważyłam to na tej aferze, co z Szusz zrobiłam, znaczy aferze, że po, poruszyłam jej temat i automatycznie mój kanał się obudził, tak jakby wyszedł po prostu z podziemi, gdzieś na główną stronę i od razu się zaczęło coś dziać. Był to syf, co prawda, te komentarze, strasznie ne- z negatywną, z neg- ze strasznym negatywem się spotkałam w tym czasie. Po prostu algorytm YouTube'a nagle oszalał i nagle mój kanał zaczęły zauważać inne osoby. No to przepraszam bardzo, czy ja mam na hejcie dojechać do raju, czy co? Bo ja po prostu tego nie wiem. Powiedzcie mi, co ja mogę jeszcze wam pokazać tutaj, żebyście byli zadowoleni i w ogóle te siedemset osób, które mnie subują, żeby w ogóle oglądały te filmy. Bo jak na razie to ja nie widzę sensu, że ja w pierwszym roku nagrywania miałam sto osób i w trzecim roku nagrywania też mam sto osób na filmach, także Nie wiem, kochani, naprawdę mocno się zastanawiam, czy po prostu tego nie walnąć i nie usunąć kanału, bo już po prostu ja nie widzę sensu, naprawdę. Nie, to jest tak, jakbyście w próżnię cały czas dawali wszystko. Żadnego rozwoju na tym wszystkim. Po prostu kombinuję, jadę do miasta, wychodzę do parku, gotuję, po prostu wymyślam, paczki zamawiam, jak tylko mam ka- kasę i potrzebę. No i nic. I po prostu nic. Także daję sobie czas po prostu na, te, na ten vlogtober, daję sobie czas na vlogmasy, bo to będą takie filmy, które gdzieś tam się będą klikały, a później nie wiem, co będzie, naprawdę, bo ja muszę mieć do tego motywację i to wyniki tego muszą mnie też motywować. I to nie o to, nie o to chodzi, że ja po prostu mam nagle wskoczyć na super duży kanał i, i mieć miliony, tylko chociaż cokolwiek, chociaż te pięćset osób, żeby mnie oglądało chociaż. Wiecie, żeby to było po trzech latach, żeby to miało sens jakiś. I chciałam się z wami tym podzielić i sorry, że się zdenerwowałam, ale po prostu już we mnie to się działo długo i naprawdę się zastanawiam po prostu, czy nie zamknąć tego kanału, bo brak słów. Także kończę tego vloga, bo już się nagadałam. Ściskam was ciepło, zapraszam oczywiście do innych moich filmów, do kciukowania, komentowania. Bo wiecie, im więcej reakcji, tym bardziej przepchacie dalej te moje filmy. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!